Alan, gratuluję, stanąłeś na wysokości zadania i pociągnąłeś drużynę i zdobyłeś pierwsze dwa punkty tutaj w Rzeszowie.
Tak, no jakoś udało mi się naprawdę, przeciwnik był wymagający, starszy ode mnie o dwanaście lat.
To nie była łatwa walka.
Nie była naprawdę łatwa walka, e, no ale udało mi się dzięki narożnikowi. E, trener naprawdę dużo mi podpowiadał, no i koledzy w szatni. Dziękuję bardzo im.
No nie mów, że słyszysz wszystko, co tam trener mówi.
No może nie wszystko, ale przed walką też wskazówki są ważne.
Ale to dobrze, że kontrolujesz to, co mówi trener, bo tak jak mówisz, w walce jest to ważne. Jak ty się tutaj czułeś dzisiaj w Rzeszowie?
E, bardzo dobrze. Na początku stres oczywiście był, no ale jak weszłem do ringu, poczułem to coś, no i mówię albo ja, albo on, no i udało się.
Czyli adrenalina na plus, tak?
Oczywiście.
Jakie plany teraz? No bo to już końcówka tej, tego roku i co ty będziesz porabiał?
No, w, od przyszłego roku wchodzę w seniorski boks tak naprawdę, więc no, będę się przygotowywał na Mistrzostwa Polski no i pokażę, co potrafię.
Tutaj się pokazałeś z bardzo dobrej strony, trzymam kciuki za kolejne walki, no i za kolejne zwycięstwa.
Dziękuję bardzo.